Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii 1001 drobiazgów chciałbym Państwu pokazać parę książek kucharskich, ponieważ książka kucharska jest to tego typu publikacja, która bardzo często była jedyną książką w domu. Czasami jeszcze do tego jakiś kalendarz gospodarski dochodził, ale te książki, które tutaj Państwu prezentuję, zgromadziłem już przez dłuższy okres czasu. No, mają one, jakby to powiedzieć, swoją półkę w bibliotece. Rzadko się do nich sięga, ale trzeba przyznać, że można się bardzo wzruszyć, przeglądając niektóre okładki. Może tutaj na początek pokażę Kucharza Wielkopolskiego. Są to praktyczne przepisy gotowania smacznych i tanich potraw. Także jest to książka z 1904 roku. No, widząc jej stan, no, widać, że była bardzo często używana. Tutaj proszę zobaczyć Gospodyni Doskonała, czyli przepisy utrzymania porządku w domu i jednocześnie też przepisy, które mówią, co tam trzeba w domu mieć, żeby móc coś ugotować. No, bardzo transparentną taką nazwą jest Kuchnia Polska, czyli książka, która mówi o całej kuchni Polski. Cały czas są to książki, które zostały wydane <clears throat> w przeszłości przed wojną. Tu bardzo ciekawa jest ilustrowana książka krakowska dla oszczędnych gospodyń, tutaj, która przy pomocy tej książki można smaczne i tanie obiady dla domów obywatelskich gotować. No i proszę też zwrócić uwagę, tutaj specjalnie pokazałem, jaka jest ładna ilustracja, jak wyglądała taka stara kuchnia i można było tutaj sobie różne rzeczy gotować. Oczywiście, jeżeli chodzi o te książki, to tutaj jest na przykład Kucharka Polska, czyli szkoła gotowania tanich i smacznych, zdrowych obiadów. No, trzeba przyznać, że wiele tych przepisów się tutaj powtarza, ale bardzo często są to przepisy aktualne do dnia dzisiejszego. Może nie taka bardzo stara książka podstawowa, jest to pani Maria Dislowa, była dyrektorka Szkoły Gospodarstwa Wiejskiego we Lwowie, wydała taką książkę. Też jest to takie kompendium wiedzy, że w zasadzie wszystko w tego typu książce można zobaczyć, łącznie z tym, jak ubrać na przykład zimne przekąski, czy jak ubierać półmiski. Jest to bardzo ciekawa książka, nie ukrywam, bardzo często była prezentem ślubnym dla pań, które szły w nowe życie. Ja od rodziców, idąc na swoje gospodarstwo, dostałem książkę kucharską dla samotnych i zakochanych. No, byłem wtedy bardziej samotny niż zakochany, ale przy tej książce, która jest troszeczkę tylko ode mnie młodsza, no, robiłem sobie omlet, robiłem sobie jajecznicę i korzystałem z tej książki. W razie tą książkę dostałem, jak to się kiedyś mówiło, na wyprawę z domu. Różne firmy reklamowały się przy pomocy książek. Proszę zobaczyć, firma doktora Oetkera wydała książkę kucharską. Oczywiście było tu głównie o pieczeniu, głównie o zaprawianiu, ale też jest rozbiór mięsa, także reklamować się można było przy pomocy tego typu książki. Ktoś, który kupował wyroby firmy Oetkera, miał też w domu książkę kucharską Oetkera. Druga firma, która miała przyprawy, też firma Knorr, również wydała taką książeczkę, gdzie są różne przepisy, jak co w domu urządzać, jak co robić i też są to bardzo ciekawe. Ja od razu świetna reklama firmy, pokazująca na przykład tutaj, jak wyglądały budynki firmy. Była taka firma, która robiła garki do zaprawiania weków, do konserwowania mięsa i to też była firma Rex i też wydała kochbuch i też jest książka, też bardzo ciekawie opracowana. No, są tutaj pięknie opracowane przepisy, a jednocześnie pełna instrukcja, jak zaprawiać różne owoce, różne warzywa, żeby je później można było w późniejszym okresie używać. Książka z 1915 roku, a pięknie wydana. No, tutaj na przykład jest taka książeczka wydana dla Polaków, którzy pracowali w Niemczech przed I wojną światową i bardzo piękny tytuł jest Szczęście domowe, dokładna nauka o gospodarstwie domowym oraz poradnik kucharski. Napisany dla matek i córek stanu średniego, dla mieszczan, rzemieślników, robotników i włościan. No i też pełna gama różnych przepisów do wykorzystania. Oczywiście, tak jak tam firma Rex pokazywała swoje aparaty do konserwowania, to tutaj była polska firma Godea, która też właśnie produkowała takie garki i też w bardzo podobny sposób, wszystko już w języku polskim można było właśnie do zaprawienia, do robienia soków różne urządzenia. Firmy wydawały różne książki, ale były też właśnie te takie ozdobne książki i to jest na przykład taka bardzo ozdobna książka kucharska. Ma bardzo mało obrazków, została wydana w 1886 roku i też proszę zobaczyć, jaka piękna ilustracja. Tutaj ludzie biesiadują, a tutaj gospodarka skromna, ale dumna, że mogła takie piękne rzeczy ugotować. No, tu jest bardzo luksusowa książka ABC gotowania. Jest to książka z 1905 roku, też pięknie wydana, jak na tamte czasy rzadko spotykana, że niemiecka książka jest wydana nie gotykiem, tylko normalnym drukiem, czyli jest do dzisiaj lepsza do czytania. No i też bardzo ciekawa rzecz, ponieważ tutaj jest dedykacja i to dostała pani z okazji ślubu w 1905 roku, a fajnie, bo ta książka należała do rodziny Gusdorfów, którzy byli właścicielami Górki Duchownej. No i najstarsza książka kucharska, bardzo ciekawa książka, która ma ponad 220 lat. Ja kupiłem ją bardzo, bardzo dawno. Też są tutaj różne działy, właśnie różne działy, jeżeli chodzi o gotowanie, urządzanie mieszkań. Jest tutaj też ryby, mięso, grzyby. W każdym razie całe piękne są przepisy. Jest cały taki zestaw pokazany, co po kolei można gotować. No a książka jest napisana w zasadzie matka domu, w ten sposób napisana i została wydana w Brnie w 1791 roku, a ja sobie zapisałem, że kupiłem ją w Poniecu na rynku w 98 roku, czyli już trochę lat ze mną jest. Także proszę przejrzeć swoje biblioteki, proszę spojrzeć swoje szuflady. Zawsze gdzieś tam po babci się może jakaś książka znaleźć i bardzo często w tych książkach są ciekawe zapiski, ponieważ panie sobie zapisywały. I tutaj na przykład proszę zobaczyć, na końcu tej książki ktoś sobie zapisał przepis na mydło, bo były takie czasy, kiedy trzeba było mydło domowym sposobem produkować i ktoś komuś udzielił takiej informacji i ktoś sobie tutaj zapisał, jak produkować mydło. Także życzę, jeżeli ktoś ma książkę kucharską, ciekawej lektury. Dziękuję.